Maziami.
Siemano, z tej strony Bogdan i tata. Jedziemy sobie na plażę nową furką. Jeszcze wam nie pokazywałem jej, ale jeszcze wam pokażę później. I dzisiaj ładna pogoda. O dziwo, w sumie w Irlandii nigdy nie ma ładnej pogody. No i zobaczymy, jak ten dalej ten dzień się potoczy. Co powiesz na to jeszcze?
Zobaczymy.
No.
No i dojechaliśmy.
Dojechaliśmy do celu i ten. Zaraz będziemy szli na plażę. Kupić może jakiegoś loda albo coś gorąco. Nie chciałem wcześniej nic pokazywać, żeby się nie chwalić za bardzo. Także nie pokazywałem wam, dopiero teraz wam mówię.
Idziemy na plażę.
No, idziemy na plażę. Ale, ale dużo ludzi. W Irlandii to niespotkane, żeby tyle ludzi na plaży.
Kupią się. Idziemy pływać.
Ja już się kąpałem raz tyle. Nie? Fajne fale. Same kamienie, zero wiatru. Idzie, idziemy zaraz na ten, na, na loda albo na rybkę. Na, nawet nie wiem, czy będziecie słyszeć przez ten wiatr. Tata Piotr. Chodźmy. Pie, piękne fale. W ogóle nie mam już plaży.
Żebyś to tam tapnąć, byś musiała to takiego.
Surprise, motherfucker.
Jemy tak zwane fish and chips, czyli y, frytki i ryba. No, to jest jedno z najpopularniejszych dań w Irlandii, fast foodowych. I ten.
Świeża do.
Świeża z, świeża z morza ze świeżymi frytkami. Po, powiem wam później, jak, czy było dobre, jak, jak już zjemy. Jeżeli to robi później, a tak to godzina nie robi. Zjedzone wszystko. Było bardzo dobre. To zdjęcie przed chwilą, co widzieliście, to właśnie kolejka była do tego, no do tego miejsca, gdzie właśnie kupiliśmy te frytki. To jak jest taka duża kolejka, no to chyba samo do siebie mówi, że dobre jedzonko, nie? A, teraz idziemy do fury ogólnie. Ogólnie już przyszliśmy z plaży, jedziemy do domku. Mało baterii już widzę bardzo jest, więc nawet nie wiem, czy coś jeszcze nagramy. Najwyżej później jak naładuję, to coś jeszcze nagra. No i to by było na tyle jak na razie. Co to chcesz powiedzieć?
Nie, dziękuję.
Dobra. Dojechaliśmy już do domku. Yy, bateria już bardzo słaba, więc nie wiem, czy coś jeszcze dla was nagram. No. Zobaczymy. Może coś jeszcze będę robił, a jak nie, to nie, to nie wiem. W takim razie będzie taki krótki vlog i już. Tyle. Do widzenia. Już miał być koniec vloga, ale jeszcze idziemy do tego. Jeszcze idziemy do Tesco. Ja sobie jadę na deseczce. <laughs> Tata Piotr, tata Piotr jedzie na deskorolce, patrzcie, patrzcie. <laughs> Jeszcze z psem. Z psem na tym. Na smyczy. Dobra, idziemy. Idziemy do Tesco ogólnie, nie wiem, po co? Po loda czy po coś? Jestem pewien, no ale trudno. Yy, <laughs> idę tylko, żeby się przejść po świeżym powietrzu, bo nie będę siedział cały dzień w domu na komputerze. Yy, bo ten...
Nie będę siedział cały dzień w domu na komputerze. Bo wiadomo, trzeba korzystać jeszcze z pogody i, i z wakacji, które zostały trzy dni. Trzy dni wakacji. Będzie do szkółki, strółki. Wszyscy kochają szkółkę. Jej! Tata Piotr poszedł do Tesco kupić lody czy coś. Ja tutaj jestem z Kimcią. Kimcia. Ojejku, jejku. Zmęczyła się, zmęczyła po drodze, tak. No w sumie w takim futrze to się nie dziwię. No, także ja, ja sobie tutaj siedzę. Zamulam. Czekam, czekam na tatę Piotra. Kurczę, jeszcze troszkę i Buda. Trzy miesiące minęły jak trzy godzinki. Nawet człowiek nie wie kiedy i już nie ma wakacji. No, nic nawet nie zrobiłem ani pożytecznego w te wakacje. Ani nic nie, nic nie zrobiłem, ani nic nie przeżyłem, ani nigdzie nie pojechałem, nic nie zwiedziłem. Takie to życie nudnego Bogdana. Tylko siedziałem na komputerze i do pracy i tyle. No. To już Kimi, to już Kimi przeżyła lepsze życie ode mnie. I Kimi powiedz. Kimi. Kimi, powiedz, że przeżyłaś lepsze życie ode mnie. O, mówię wam, mówię. O, mówi. Idzie, idzie tata Piotra, pies, pies do niego leci już. <laughs> No to cieszy się, cieszy, no tak. Dobra. To by było na tyle dzisiaj chyba. Będziemy już zawijać do domku. Jeszcze muszę zedytować tego vloga i w ogóle. No. To chyba wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się filmik, nie zapomnij ocenić go łapką w górę. A jeżeli nie, to łapką w dół, wiadomo, ale lepiej, lepiej nie, łapką w dół lepiej nie. No. Lecimy.